trzeciego marca, godzina jedenasta. Rosjanie ogłosili, że ze względu na niejasną sytuację na Ukrainie ustanawiają na sześć miesięcy strefę zakazu lotów aż do linii Wisły, efektywnie blokując ruch lotniczy nad połową Polski i całym obszarem państw bałtyckich. Jednocześnie Rosjanie oświadczyli, że niektóre samoloty otrzymają ich zgodę na przeloty i że tymczasowo taką zgodę mają wszystkie wojskowe samoloty amerykańskie, ale polskie już nie. I od tej zasady nie będzie wyjątków ze względu na postawę Warszawy, która chce wciągnąć mocarstwa do wojny światowej dla swojego egoistycznego interesu. Przy czym Rosjanie od razu oświadczyli publicznie i upewnili się, że dotrze to do światowej opinii publicznej, że amerykańskie samoloty będą, co do zasady, dopuszczane do zakazanej strefy. Wobec samolotów polskich zapowiedziano surowe egzekwowanie zakazu i poinformowano o dyslokacji na zachodnią Białoruś systemów S trzysta, czterysta i pięćset wraz z nowoczesnymi samolotami przechwytującymi. Amerykanie niezwłocznie poprosili Polaków, aby nie latali na wschód od Wisły, dopóki U S A i NATO nie przyjmą wspólnych zasad postępowania w sprawie rosyjskich wymuszeń. Amerykańskie samoloty zaczęły latać na patrole wschodniej Polski, a siły powietrzne R P zaprzestały aktywności. Prezydent Joe Biden powiedział na wieczornej konferencji prasowej, że nie chcemy dodatkowych kłopotów na wschodzie, Ukraina nie była w NATO, nie miała gwarancji bezpieczeństwa, rząd U S A pomaga uchodźcom oraz pomógł legalnemu rządowi Ukrainy osiąść w Polsce. Jednocześnie namawiał Polaków do takiego zachowania, które zapewniłoby utrzymanie pokoju na świecie. W polskich mediach internetowych i ośrodkach opiniotwórczych pojawiły się alarmujące głosy, że Rosjanie zaczęli mieć sprawczość nad państwem polskim. Zaraz jednak zgasił je chór głosów, że najważniejsza jest solidarność NATO. Argumentacja, że Amerykanie tracą wiarygodność, została zbyta tradycyjnym argumentem, że przecież w Polsce stacjonują wojska amerykańskie, nawet w większej liczbie niż przed dwudziestym czwartym lutego. W polskim M S Z pojawiły się przed północą przecieki, że kanclerz Niemiec rozmawiał z premierem Jarosławem Kaczyńskim, apelując o polski rozsądek i umiar oraz sugerując, żeby Polska nie ogłaszała żadnych reform wojskowych ani nie robiła niczego, co świadczyłoby o możliwości eskalacji i wojny w obliczu i tak bardzo trudnej przyszłości w tej nowej sytuacji geopolitycznej w Europie.
To, jak mówił kanclerz Scholz, może rozdrażnić Moskwę jeszcze bardziej, a przecież potrzebujemy pokoju i współpracy w Europie. Stało się to zaraz po tym, gdy operator systemu gazowego Rosji ogłosił przestój przesyłu gazu do Niemiec, argumentując to koniecznością przeprowadzenia przeglądu Nord Streamu i zapewniając jednocześnie, że to jednorazowa akcja i że potrwa nie dłużej niż jeden dzień. Prasa niemiecka, przerażona wojną na wschodzie i potencjalnym kryzysem gazowym, z szacunkiem pisała o błyskawicznej kampanii wojskowej Rosji, chwaląc nowe wojsko rosyjskie po reformach Sierdiukowa i Szojgu i pogardliwie wyrażając się o korupcji i nepotyzmie w armii ukraińskiej. Padały sugestie, że aneksja Ukrainy wreszcie pozwoli rozwiązać nierozwiązane dotąd po rozpadzie Związku Sowieckiego sprawy. Komisarze U E zaczęli głośno mówić o potrzebie ogólnoeuropejskiej konferencji pokojowej, podczas której ostatecznie wyjaśniono by wszystkie sporne sprawy na kontynencie. Komisarze ze starej Europy zaczęli mówić coś o jednym obszarze bezpieczeństwa i współpracy od Władywostoku do Lizbony. czwartego marca. Rano nastrój stopniowego uspokojenia sytuacji popsuli Rosjanie, ogłaszając, że kolejne ćwiczenia Zapad odbędą się na jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i że Ukraina także weźmie w nich udział. Dwie godziny później Łukaszenka poprosił Moskwę w apelu telewizyjnym o zacieśnienie współpracy związkowej Rosji i Białorusi i wyraził radość, że do państwa związkowego dołączy Ukraina. Zaraz potem zaapelował o wysłanie na Białoruś większej liczby wojsk rosyjskich opromienionych sukcesem na Ukrainie. Zwrócił się z tą prośbą ze względu na wojowniczą postawę Polski i wrogich kręgów w Warszawie. W odpowiedzi na to rządy państw bałtyckich wprowadziły obowiązkową służbę wojskową oraz dokonały częściowej mobilizacji, nie oglądając się na struktury NATO i na U S A. Amerykański ambasador w Wilnie był wściekły z powodu tego ruchu, nieuzgodnionego z Waszyngtonem. Litwini naciskali na Polskę, żeby postąpiła podobnie jak oni. Polacy nie chcieli tego jednak uczynić, pozostając pod wpływem U S A, Berlina i Brukseli. Żadnych ruchów w kierunku eskalacji, żadnych głośnych reform wojskowych, mówią Niemcy. Żadnych prowokacji wobec Rosjan, mówią Amerykanie, zwiększając jednocześnie obecność sił lotniczych w Polsce, ale już nie wojsk lądowych.
O godzinie dziewiętnastej tego dnia minister spraw zagranicznych Rosji Ławrow na konferencji prasowej ponowił żądanie wobec U S A i NATO dotyczące dostosowania się do ich żądań zawartych w ultimatum z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ustanawiając termin jego spełnienia na koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zapowiedział także daleko posunięte kroki wobec wojowniczej postawy państw bałtyckich i Polski, bez precyzowania, co dokładnie ma na myśli. Nie dotyczyło to Rumunii, która w obliczu upadku Ukrainy pozostawała dziwnie spokojna i nie ogłaszała żadnych działań mających na celu zwiększenie swojego bezpieczeństwa czy przeprowadzenie reform w wojsku. Rumunia pozostawała jakby na uboczu spraw dziejących się w Europie. Tego samego dnia o godzinie dwudziestej drugiej czasu moskiewskiego wezwano do rosyjskiego M S Z w Moskwie ambasadorów krajów bałtyckich i Polski, którym przedstawiono listę żądań Rosji. W wypadku państw bałtyckich była to redukcja wojska o pięćdziesiąt procent stanów oraz likwidacja systemu uzupełnienia rezerw i szkolenia obywateli, a także obowiązek konsultacji polityki energetycznej i surowcowej z Rosją. Wreszcie ustalenie zasad tranzytu przez te kraje dla rosyjskich firm przewozowych. Pojawiło się także dziwnie zredagowane żądanie konsultowania z Rosją inwestycji i rozbudowy oraz remontów dróg ekspresowych i autostrad, a także portów i instalacji przyładunkowych. Takie same żądania zostały postawione Polsce, ale dodatkowo Moskwa zażądała od Polaków, by na wschód od Wisły nie mogły stacjonować żadne jednostki wojska polskiego i by nie mogły tam ćwiczyć na poligonach ani w ogóle się pojawiać. Do tego Rosjanie zażądali podpisania umowy gazowej, rozebrania terminalu gazowego w Świnoujściu oraz kontrolnej puli udziałów w zakładach azotowych w Puławach i w porcie kontenerowym w Gdańsku dla wspólnie powołanych do tego celu polsko-rosyjskich spółek joint venture. Reakcja Warszawy była stanowcza i bezkompromisowa. Bez zbędnej zwłoki premier R P powiedział, że nie ma mowy o przyjęciu tego rodzaju żądań i Polska przystępuje do zmiany swojej polityki bezpieczeństwa, do wielkiej rozbudowy Wojska Polskiego. Premier przypomniał także, że Polska jest członkiem najpotężniejszego sojuszu w historii świata – NATO. Dyplomaci niemieccy wyrazili się w innym duchu niż premier R P, sugerując, iż podgrzewanie sytuacji nikomu nie służy. Rosja co prawda złamała kartę O N Z, ale nikt nie chce wojny światowej, więc Warszawa powinna stonować swoją retorykę i swoimi ruchami mobilizacyjnymi nie dolewać oliwy do ognia. Prasa niemiecka podchwyciła od razu temat i poczęła obwiniać Warszawę o to, że chce wepchnąć U E do wojny z mocarstwem nuklearnym.
Tymczasem po tym, jak Rosjanie zajęli Kijów, ich żądania na pewno nie będą dotyczyć spraw rdzeniowych Europy. Tak czy siak w akcie Rosja-NATO z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zapisano, że i tak istotne wojska NATO miały nie stacjonować na wschodniej flance. A Rosjanie pozostają niezbędnym elementem równowagi europejskiej, więc trzeba się z nimi dogadać. Amerykanie zajęli inne stanowisko. Potępili agresję rosyjską na Ukrainę oraz bezpodstawne ultimatum Ławrowa z grudnia oraz ultimatywne roszczenia wobec państw bałtyckich i Polski. Ale jednocześnie wezwali rząd w Warszawie do umiaru i stonowania. Odmówili też przerzucenia swoich zdolności nuklearnych do Polski, pomimo stanowczej prośby Warszawy po rosyjskiej próbie nuklearnej oraz postanowili nie zwiększać obecności wojsk lądowych w Polsce. Kanałami wojskowymi zasygnalizowali Rosjanom gotowość do rozmów o strategicznej równowadze w Europie, obiecując im, że nie sprzedadzą Polakom żadnych systemów uzbrojenia, które będą ofensywne lub będą mogły zmieniać układ sił w tej części Europy. W polskim świecie eksperckim zaczęto podnosić kwestię wiarygodności amerykańskiej gwarancji bezpieczeństwa i zastanawiać się, czego one właściwie dotyczą. Czy rozszerzonego parasola nuklearnego, czy artykuł piąty na pewno jest automatyczny? piątego marca. Rano rozpoczął się nagły szturm imigrantów na granicę polską od strony białoruskiej, w tym przez raczej wąski na granicy Bug, który imigranci przepływali czym się dało. Wśród nich przedarło się do Polski w cywilnym przebraniu wielu operatorów specnazu oraz wagnerowców, którzy mieli za zadanie wszczynać zamieszki, podpalać budynki władzy publicznej, niepokoić ludność i siać zamęt w miasteczkach wschodniej Polski. W ciągu kolejnych trzech dni rząd polski dość skutecznie zatrzymywał kolejne fale uchodźców przed dalszym pochodem w głąb Polski. Przy czym niepokoiło wszystkich to, że Rosjanie zaczęli przerzucać na Białoruś kolejne jednostki wojskowe, a na granicy polsko-ukraińskiej rozpoczęli ćwiczenia wojskowe Silna Bariera, twierdząc, że planują jedynie przygotować się do odparcia polskiej agresji na Ukrainę Zachodnią. Innymi słowy, w ciągu kilku dni na wschodniej granicy Polski z Ukrainą pojawiło się dodatkowe trzydzieści siedem tysięcy żołnierzy. Ponadto nieznana, a właściwie skrupulatnie ukrywana liczba rosyjskich wojskowych znalazła się na Białorusi.
dziewiątego marca. W nocy wjechała do Polski kolumna rajdowa rosyjskich najemników grupy Wagnera w sile około tysiąca żołnierzy. Bez insygniów i w mundurach, uzbrojona po zęby, i zajęła stanowisko koło Hajnówki, niedaleko dużego obozowiska uchodźców. Zaskoczeni funkcjonariusze Straży Granicznej nie interweniowali. Nie mieli zresztą jak, wobec takiej liczby ludzi z ciężkim, zmechanizowanym sprzętem. W Warszawie nie wiedziano, co zrobić. Wagnerowcy zajęli stanowiska obronne przy obozie uchodźców oraz nadali w świat oświadczenie, że przyjechali chronić niewinne dzieci i kobiety przed barbarzyńskimi Polakami, którzy prą do wojny i represjonują cywilów. W komentarzu do oświadczenia dodano, że Polacy nie potrafią pokojowo żyć w tej części świata, ponieważ na przykład nie spełnili oczekiwań Moskwy z ostatnich dni, co przyniosłoby Europie trwały pokój. Rząd w Warszawie był wściekły. Ameryka jako patron i gwarant bezpieczeństwa nie instruowała, co robić. Różnica czasu powodowała, że trudno było się nawet dodzwonić do decydentów amerykańskich. A wojskowi amerykańscy w Polsce i Europie nie mieli uprawnień do podejmowania decyzji. Tym bardziej do podejmowania decyzji wobec sojuszników. Tracono cenne godziny, podczas których wojsko polskie mogłoby interweniować. Rząd niemiecki wydał oświadczenie, w którym nawoływał obie strony do opamiętania i do pokojowego zakończenia napięcia. Berlin wyraził się wprost, że nie widzi potrzeby konsultacji w ramach NATO i nie ma do czynienia z sytuacją, która mogłaby oznaczać konieczność uruchomienia artykułu piątego i solidarnej odpowiedzi NATO na atak na jego członka. W tym czasie część Wagnerowców zajęła także urząd gminy i budynki szkolne niedaleko obozowiska uchodźców. Wreszcie dodzwoniono się do Amerykanów, którzy nakazali umiar i tonowanie, a na pewno nie strzelanie do Wagnerowców, którzy w tym czasie zaczęli sobie swawolnie poczynać w Hajnówce i okolicach. Podpalili kościół i terroryzowali ludność w poszukiwaniu żywności. Lada moment mogły się pojawić ofiary wśród ludności cywilnej. Wojsko polskie i służby mundurowe wycofały się w trakcie zamieszania decyzyjnego, by nie eskalować sytuacji, która pachniała wojną światową. Moskwa zaprzeczyła stanowczo, by to były jej wojska. Amerykanie nakazywali nadal tonowanie. Niemcy wprost zmierzali do akceptacji rosyjskich żądań i do zmuszenia Polski do przyjęcia faktów zaistniałych przy granicy jako dokonanych.
W Warszawie w rządzie zapanował strach i popłoch. Pojawiły się w końcu kluczowe pytania. Co z artykułem piątym? Kiedy on właściwie działa? Co z naszymi decyzjami? Kiedy możemy podjąć je sami, zważywszy, że jesteśmy w sojuszu? Co z naszymi własnymi zdolnościami do reakcji? Dlaczego Amerykanie każą nam tonować sytuację? Co z ich wiarygodnością? Dlaczego z każdą sprawą czekamy na reakcję Waszyngtonu? Dlaczego Niemcy tak się zachowują i co z solidarnością Zachodu, NATO, Unii Europejskiej? Dlaczego nikt nie sprzeciwił się zbrojnie inwazji na Ukrainę i dlaczego teraz nikt nie oponuje zbrojnie wobec hybrydowej agresji Rosji? Dlaczego rosyjska strategia salami i powolnego gotowania żaby działa? Czy Amerykanie są po prostu słabi? Nie mówiąc już o państwach Europy. Szkoda tylko, że nie próbowano sobie odpowiedzieć na te pytania dużo, dużo wcześniej.